Hej, e, znowu się spotykamy i w związku z tym, że jest teraz taki okres, kiedy już trzeba powoli potwierdzać te swoje wybory do liceów, e, to dostaję bardzo dużo wiadomości odnośnie tego, ile dokładnie kosztuje I B. E, Dużo z Was się zastanawia nad tym programem, dużo z Was właśnie zastanawia się, czy da radę na przykład właśnie go opłacić i jak to wygląda. Dlatego uznałam, że zrobię o tym film po prostu, żeby nie, żebyście nie musieli pisać, każda osoba oddzielnie. Zrobię to wszystko w jednym miejscu i może dzięki temu będzie Wam łatwiej trochę podjąć tą decyzję. Zatem zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Okej, to przede wszystkim koszty I B trzeba podzielić na te konieczne, które trzeba zapłacić, i te, które są takie dodatkowe, których nie musicie, nie musicie robić, nie musicie tych wydatków mieć, natomiast niektóre warto. Zatem przede wszystkim za I B samo w sobie program, uczestniczenie w zajęciach, opłacanie właśnie tych nauczycieli i tak dalej, to są łącznie cztery tysiące za dwa lata programu. I na przykład u mnie w Batorym to było podzielone tak, że w pierwszym roku I B, czyli tym moim drugim roku liceum, a teraz waszym trzecim roku liceum, były to trzy tysiące. Pierwszy tysiąc był chyba do końca listopada albo grudnia, drugi był chyba do końca lutego i trzeci był do końca właśnie czerwca, czyli trzy tysiące w tym pierwszym roku I B i potem w drugim roku I B, czyli już tym maturalnym, był tysiąc do zapłacenia, chyba do końca grudnia też. E, więc tak to podzielili u nas. Natomiast e, jak ja szłam płacić do sekretariatu, to jak najbardziej pani powiedziała, że jeżeli ktoś chce, to może oczywiście to wszystko płacić w jednym momencie, zrobić jeden przelew cztery tysiące i, i mieć z głowy. No ja płaciłam oddzielnie, no bo cztery tysiące to jednak dla mnie było dużo, żeby od tak wyjąć z kieszeni i, i zapłacić za szkołę. Um, ale jak najbardziej no, nie musicie się martwić tym, że to takie rozłożone, że trzeba się bawić w pamiętanie kiedy i w ogóle. Jeśli, jeśli wasi rodzice bądź wy będziecie w stanie, raczej <laughs> wasi rodzice, to jak najbardziej można, można to zapłacić po prostu w jednym momencie. Dodatkowo konieczną opłatą jest opłata za maturę.
Ostatnio jak ja byłam w liceum, czyli szłam na tą maturę i od razu nadmienię, że nawet pomimo tego, że tej matury fizycznej nie było, ponieważ była odwołana, to i tak musieliśmy zapłacić cały koszt za to, że oni nam wystawiali te predikty i w ogóle no, no trzeba było całość zapłacić, pomimo tego, że tak naprawdę fizycznej matury nie pisaliśmy. I u mnie to był koszt dwa tysiące trzysta złotych, tylko że to może się troszkę zmieniać, ponieważ jest podana cena w euro, czyli pięćset dziesięć euro. Tyle sobie I B w Genewie życzy. No i wiecie, no jak się zmienia kurs, to, to różnie to wychodzi. U mnie to było właśnie dwa tysiące trzysta złotych. Potem jeszcze tuż przed, przed tą maturą, której nie było, nasza pani koordynatorka powiedziała, że jeszcze brakuje wszystkim sześćdziesiąt dziewięć złotych, bo coś tam się pozmieniało, tylko właśnie ona nie była w stanie rodzicom w ogóle udowodnić <laughs> dlaczego, więc nikt tego nie zapłacił, no i, i w sensie, no może ktoś zapłacił, ale ja tego nie zapłaciłam, no bo nie była w stanie powiedzieć nawet dlaczego, po prostu napisała maila, że brakuje jeszcze od każdego sześćdziesiąt dziewięć złotych. Um, I więc nie wiem, ale no tak właśnie mniej więcej dwa tysiące trzysta. Um, no i to już trzeba zapłacić właśnie tam do jakiegoś tam terminu um, przed maturą, chyba do połowy kwietnia to było. E, I no to też jest konieczne, bo jeżeli tego nie zrobicie, to przede wszystkim I B nie wyśle dla Was tych um, arkuszy maturalnych, e, nie będziecie mogli mieć przeprowadzonych tych um, egzaminów ustnych na angielski, na polski, na języki. Um, no. I tak, to są te koszta konieczne. E, no i teraz dochodzą te koszta e, takie dodatkowe. Przede wszystkim to są książki. E, książki potrafią być drogie w porównaniu do książek do polskiego liceum, natomiast to zależy bardzo od tego, w jakiej, w jakim stanie te książki kupicie. Ja na przykład książkę od biologii kupiłam od dziewczyny z Batorego, która właśnie kończyła I B. Kupiłam ją no, używaną. Ona była drugą posiadaczką tej książki, więc ja byłam trzecią. Kupiłam ją za sto złotych. Zupełnie nową książkę od psychologii, ponieważ nie byłam w stanie znaleźć używanej, kupiłam za dwieście złotych. Natomiast taką mocno styraną książkę od chemii, taką, z której strony troszkę ze środka wypadały, natomiast dało się używać, kupiłam za siedemdziesiąt. Tylko zanim dokonacie zakupu książki, e, musicie się zastanowić, jak bardzo tej książki potrzebujecie i czy będziecie ją otwierać. Ja kupiłam właśnie te trzy książki e, od biologii, chemii, od psychologii i nie otworzyłam żadnej nigdy. Dlaczego? Bo miałam wszystkie książki w P D F-ie. E, książki w P D F-ie bardzo łatwo jest dostać, nie mówię, że legalnie, natomiast bardzo łatwo jest je znaleźć. I jeżeli na przykład planujecie kupić iPada, planujecie zabierać ze sobą laptop na zajęcia właśnie na I B w liceum, To nie wiem, czy te książki fizyczne są Wam potrzebne. Jeżeli lubicie, umiecie, wolicie uczyć się z papieru, to tak, spoko, kupujcie. Natomiast ja, em, robiąc ten taki swój eksperyment właśnie z tym iPadem, e, trochę próbowałam się uczyć z tych książek em, na iPadzie i tak zauważyłam, że tak naprawdę mi się o wiele łatwiej uczy z tego iPada, ponieważ wszystko mam właśnie w tym jednym miejscu. E, dlatego ja tych książek od I B po prostu nie otworzyłam. I no sprzedałam je oczywiście po skończeniu I B, natomiast em, sprzedałam je po niższej cenie, e, no bo oczywiście no, nikt nie kupi książki, e, od biologii od osoby, która była trzecim właścicielem za sto złotych, no bo no nie kupi. E, więc no trochę, s-, no, no nie wiem, czy może straciłam, no ale dlatego mówię, zastanówcie się, czy naprawdę tego potrzebujecie, czy jest to coś, co jest Wam niezbędne. E, I od razu powiem też, że do pre-I B musicie mieć książki takie fizyczne, bo to są książki do polskiego programu, do polskiego systemu, e, i, no i ich za bardzo w P D F-ie nie ma. Ale to już nie są koszty I B, a to jest film o kosztach I B. I ostatnim kosztem, który, e, możecie bądź nie musicie, em, mieć, zrobić, wykonać, jest kalkulator, kalkulator graficzny. E, I od razu Wam powiem, żebyście nie kupowali go idąc do pre-I B, żebyście go nie kupowali w wakacje przed rozpoczęciem I B, em, ponieważ na pierwszych zajęciach, e, na przykład z matematyki, e, I B, nauczyciel powinien Wam powiedzieć, jakie kalkulatory on preferuje, ponieważ są różne firmy kalkulatorów graficznych akceptowane przez I B, natomiast, em, bardzo fajnie by było się dostosować do tych preferencji nauczyciela, ponieważ on wtedy zna ten kalkulator i jest w stanie Wam pomóc. Typu macie zadanie, proszę Pani, mi nie wyszedł wynik, a dobrze wszystko wpisałem. Wtedy nauczyciel może podejść, zobaczyć, co macie na przykład w ustawieniach, może coś w ustawieniach jest nie tak, na przykład, e, zamiast kątów w stopniach macie w tych radianach, czy jak to się tam nazywa. E, I znając ten kalkulator, tą firmę, ten rodzaj, nauczyciel jest w stanie Wam pomóc. Jeżeli będziecie mieli jakiś kalkulator firmy, której, e, nauczyciel nie zna, no to nie będzie w stanie Wam za bardzo pomóc, e, i będziecie musieli trochę na ślepo szukać, dlaczego Wam jakiś wynik nie wyszedł. Oczywiście nie mówię, że tak będzie, natomiast jest taka szansa. U nas na zajęciach często tak było, ja sama też musiałam poprosić panią o pomoc i tylko dlatego, że znała mój kalkulator Casio, tam dziewięć, coś tam, coś tam, G i I, e, to była w stanie mi pomóc. Jeżeli macie w domu jakimś cudem, nie wiem dlaczego, kalkulator graficzny, e, który jest akceptowany przez I B, to naturalnie nie kupujcie nowego tylko dlatego, że nauczyciel będzie go znał, e, ponieważ będzie to wydatek na poziomie około czterystu złotych, pięciuset złotych, ponieważ takie kalkulatory, ja właśnie swój kupiłam za czterysta, e, były osoby, które kupowały nawet trochę lepsze, jakieś tam Texas Instruments z trochę większą ilością funkcji za sześćset siedemset złotych, to jest naprawdę sporo kasy.
Dlatego jeżeli jakimś cudem macie w domu kalkulator graficzny, e, jakiejś innej firmy, no to nie, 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 nie kupujcie nowego. Jeżeli, dopóki on jest akceptowany przez I B, a taką listę akceptowanych kalkulatorów na pewno, e, można znaleźć i na pewno nauczyciel na matematyce Wam udostępni, jeżeli go poprosicie, to nie ma sensu kupować wtedy nowego. E, I taki kalkulator czy jest konieczny? Na maturę? Tak. Na zajęciach bez niego nie zrobicie wielu, wielu zadań. E, szczególnie na matematyce. E, bardzo dużo tych zadań opiera się właśnie na robieniu, em, rzeczy w tym kalkulatorze. E, nie liczycie sobie całek na papierze, czy jakichś tam, nie wiem, procentów, e, i w ogóle różnych rzeczy, statystyki. E, robicie w większości to na kalkulatorach i po prostu na mat-, na maturę jest on wymagany. E, no dodatkowo no, na przedmioty typu fizyka, typu chemia też bardzo się przydaje, no i na maturze też, e, liczenie jakichś tam różnych trudnych obliczeń bez tego kalkulatora jest po prostu ciężkie, no i czasochłonne, a ten czas jest ważny na maturze. E, dlatego to jest też wydatek, który jest trochę konieczny, no chyba że macie w domu kalkulator, no to nie jest konieczny. I tak naprawdę z kosztów I B to jest wszystko, zatem no, musielibyście sobie policzyć, e, dokładnie to, co, e, Was interesuje. No za te same konieczne, konieczne opłaty, właśnie te cztery tysiące plus ta matura około dwóch trzysta, no to to jest sześć tysięcy trzysta złotych. Em, za dwa lata nauki zależy dla kogo. Dla mnie to jest sporo, no ale to jest, wiecie, to jest międzynarodowy, em, program, który oferuje naprawdę dużo i, i sądzę, że im może być to warte tego. E, dla niektórych będzie to na przykład bułka z masłem, tak? sześć tysięcy trzysta mogę zapłacić od razu. Dlatego mówię, zależy od osoby. Do tego no około czterystu do pięciuset złotych trzeba przygotować na ten kalkulator. I jak mówię, książki zależnie od preferencji. E, ja zdecydowanie, gdybym szła jeszcze raz do I B i wiedziała to, co wiem teraz, książek bym w ogóle nie kupowała, ściągnęłabym za darmo, co prawda mówię z średnio legalnych źródeł. E, natomiast jest to, em, no, dobry sposób, bo ja te książki, e, miałam przez dwa lata na iPadzie, e, i one bardzo, bardzo się przydawały. No i one nie były jakimiś takimi brudnymi, brzydkimi skanami, one były dosłownie jakimiś takimi P D F-ami. E, to nie były skany, bo dało się w nich nawet wyszukiwać, em, słowa. Także no fajnie jednak zapłacić mniej za taką książkę albo nawet zero. Ale mówię, jak wolicie, każdy ma swoje preferencje. Znam osoby, które, e, na przykład kupowały iPada takiego dużego, em, do notowania, a potem w konsekwencji zabierały go na zajęcia tylko po to, żeby notować w zeszycie i mieć ze sobą jeszcze książki papierowe i ten iPad tylko leżał na ławce. Zatem No, no każdy ma jakieś tam swoje inne upodobania. E, no z tematyki filmu to, to raczej tyle. Jeśli chodzi o mnie, to mogę się Wam pochwalić, że zdałam egzamin na prawo jazdy. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to mogliście to zobaczyć. E, muszę jeszcze iść tylko do urzędu i złożyć wniosek o wydanie plasticzka. E, ale no, no, udało mi się, zdałam, jestem oficjalnie kierowcą, więc no, fajnie. I e, też zbliża mi się sesja. Pewnie niedługo zrobię film o sesji, w sensie co, co mnie czeka, co będzie, jak to wygląda i w ogóle. Natomiast ostatnio idzie mi na studiach dobrze. Miałam jakieś dwa tygodnie temu właśnie o wiele gorszy okres i to na studiach i, i, i sama w sobie. Byłam chora, nie miałam na nic ochoty, źle mi szło, właśnie miałam ciągle jakieś takie upadki, typu na przykład właśnie spóźniłam się na egzamin teoretyczny z prawa jazdy i mnie nie wpuścili, a się stresowałam, a następnego dnia miałam dwa kolokwia i zamiast się uczyć do tych kolokwii, to się stresowałam tym egzaminem i się na niego spóźniłam i nie byłam nauczona te kolokwia, musiałam poprawiać. Masakra. No i jeszcze byłam właśnie potem chora i też strasznie się źle czułam. I wydaje mi się, że teraz właśnie mnie um, potwór spaghetti wynagradza i mam balans, bo wtedy było źle, teraz jest dobrze, zdałam prawo jazdy. E, też wczoraj, czyli w czwartek, em, zdałam kolokwium z histologii e, praktyczne, no czyli wiecie, w środę zdałam prawo jazdy, w czwartek miałam kolosa z anatomii, z histologii e, i z anatomii jeszcze nie mam wyników, ale też czuję, że całkiem okej mi poszedł, więc jakoś tak ostatnio mam taki dobry, dobry czas. Okej, no to jeśli chodzi o ten film, to sądzę, że to... Przepraszam, bo jedzie jakaś karetka. Jeżeli chodzi o ten film, to sądzę, że to będzie tyle. Eee, oczywiście możecie do mnie zawsze pisać na Instagramie. Cieszę się, że bardzo dużo osób to robi. Pisze do mnie na Instagramie z pytaniami, pisze z różnymi właśnie um, wątpliwościami, czy na pewno ten, ten kierunek to I B jest dla nich. E, zawsze możecie do mnie napisać. Link do mojego Instagrama jest w opisie. E, I też możecie zawsze pisać w komentarzach, co uważacie, co sądzicie. Ehm, no i tak. Okej. To dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło yy, i pamiętajcie o nawodnieniu, bo trzeba dużo pić. Pa, pa!